Siemanko, witajcie w nowym odcinku z Mount & Blade Warband na modach z Suwarny. W tym odcinku mamy już broń palną, hand cannon. No, a jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, zachęcam do subskrypcji, ponieważ często pojawiają się nowe odcinki i od niedawna robię ankiety, w których subskrybenci mogą głosować, jaka gra ma się pojawiać częściej niż inne. Także warto subować i brać w nich udział. Macie wpływ na to, co byście chcieli oglądać. Także zachęcam gorąco. Wychodzę z taką inicjatywą do ludzi. I co tu mamy dzisiaj? Trochę kasy żeśmy udało nam się ostatnio, bo rozwaliliśmy rozbójników. Myślę, że dzisiaj pozbieramy jakąś ekipę, tylko taką bardziej, trochę mocniejszą niż to, co zbieraliśmy dotychczas. Co tu mamy z tym ziomeczkiem? On nic nam nie chce do końca. No, kawał działa widzę, że mamy. Kurde. Sami zobaczcie, co to jest w ogóle. Wow. Bardzo dziwna broń. No. O, w mordę. Czujecie to? Ale będzie pocisk. O kurde. No, to jest mocne. No dobra, myślę, że póki co... Ilu mamy? Mamy tego Paulę, nie wiem czy... No to jest on, nie? Paula się nazywa. Myśmy mu ciuchy wymienili. Teraz mamy też lepsze. No dobra, to co? Myślę, że pozbieramy sobie na razie tych ludzi. Tu możemy chyba tych Portugalczyków. Bo z tych wszystkich frakcji, no wydaje mi się, że będą najlepsi. Więc no. Dobra. Wieśniaków nie chcemy napadać. No teraz to dużo ludzi możemy mieć, kurde. Okej. Ciekawi mnie, co można w tej arabskiej wiosce, co tu jest gdzieś na dole. Ta Arabian Settlement. Dobra, na razie sobie tak pojedźmy. Pozbierajmy jak największą tą ekipę, bo niestety w poprzednim odcinku widzieliście, jaki nas porozwalali. Ty ładną armię. O kurde, ale nie mamy... A co ja jedzenia nie mam? Nie no, mam. Ale mam niskie... O kurde, znowu te gnidy.
Ale posmakujecie. O kurde! <laughs> Ale to ma moc. Bez dwóch zdań. Giń. Jo pierdyle. Zarąbista ta broń. Bardzo mi się podoba, nie? Bombarda taka. Jo pierdziele, nawet jak nie trafię, nie? To genialne. No tak, bo w nocy się nie powinno tu do nich podchodzić. No i mamy 44 ludzi, kurde. Tylko nie pamiętam... Dyplomacja... No właśnie, jak to było? Nie widzę tego niestety. Żeby zobaczyć całą tą ich tabelkę, nie? Ale nie widzę tego, nie mam pojęcia. Jakby ktoś wiedział, to chętnie skorzystam, bo nie pamiętam, czy coś takiego jest. Ale jak się klikało po prostu na jednostkę, tutaj to nie akurat, ale... No, tutaj w statystykach nie, to też nie to. O! Ogólnie wiedziałem, że ciuchy można tak spojrzeć, to też fajne. No nic, zobaczymy po prostu po czasie. O, co tutaj? O kurde, jakiś Royal Dynasty? Higher Local. Arabian Guard Mercenaries, no proszę. No dobra, weźmy sobie. Zobaczmy, jak oni wyglądają. No to jest jeden tylko, aha. A mocny jesteś, chłopie? Wyglądasz... O kurde, solidny jesteś, widzę. Dobra, niech se będzie ten jeden. No i co? Poszukamy i powalczymy trochę, bo fajną mamy tą broń. Bardzo mi się podoba. Muszę też coś zaradzić. O, was bym chętnie. Tylko my jesteśmy znowu wolni, nie? Ale myślę, że znajdziemy wreszcie jakiegoś przeciwnika. W ogóle chińska jest też wioska? Nie mogę nikogo wziąć. No niestety. O kurde, zjedli już wszystko? Niedobrze. O kurde. No tak, zapomniałem, że taką dużą armię jak mamy, to niestety jedzą dużo, nie?
Dobra, weźmy to i to. Jedźcie sobie to. No i co, nie ma tu żadnych? Tak to było tych ludzi. No ja wiem, że morale są jakie są, ale nie myślałem, że tak jedzą szybko też oni. Tu są farmerzy. Aczkolwiek widzę, że FPS-y mi jakoś nie... Są spadki do 40 maksymalnie. O! Będzie chyba pierwsza bitwa,
We'll have our pay, or we'll have our fun.
których no zobaczymy. Mam nadzieję, że to wygramy, nie? Mamy przewagę liczebną, ale... He. Dobra, wszyscy do boju. Czy ja mogę na tym strzelać? Mogę, dobra. Mam tu trochę tych ludzi, więc... Zobaczymy. Ostał, kurde. Oj, no ładuje, nie? Nie, nie ładuje, psia krew. Sobie przeładuję tak. O. Walczą. Jak ja jestem na polu w ogóle bitwy, to też tak. Zauważyłem już tu na innych modach. Oj, oj, oj. Dobra, podjedziemy. Nie no, ładnie walczą. Dobrze, dobrze jest. O, dostał, dobra. Nie no, wygramy to na pewno. Giń. Aj. Nie no, tych chłopa to jest tylu, że szok, nie? Ładnie, pierwsza taka większa wygrana. 7 zabitych. Chciałbym... No właśnie, o to chciałem. Nie no, tu spoko ceny nawet są. Jakieś turbany. Tutaj to tanio, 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 dobra. Dobra. Okej. Okej, dobra. Tu w ogóle jest Forest Bandit Lair. Nie wiem, co znaczy po angielsku lair. Nie ukrywam, tu nie będę was okłamywał z moim angielskim, bo dawno już używałem. Od czasów liceum tak naprawdę to nie mam kiedy. Gdzieś tam za granicą, ale to tam tyle, co tam jest potrzebny, to... Co my mamy tutaj za zbroję? No fajne, ale ceny też macie. Chciałbym na pewno jeszcze kupić, albo nie, nie będę kupował.
Chciałbym... O, ja mam punkty w ogóle, nie wiedziałem do rozdania. Kurczę. Na pewno chciałbym jeszcze... Nie wiem, czy horse... Nie no, będziemy... To by się przyda. Horse Archery. Firearms. Na pewno. Co tutaj mamy? Javeliny? Nie, no, dobra, niech będzie sobie to na razie. A, i no awansowali na pewno, nie? No i tak, bez sterydu to są tacy, a wy macie, co macie? Co ty masz, chłopie? A, no czyli nie. Takich jak ty to my nie chcemy, chcemy bez trade'u. Arkebuzistów, że tak powiem. O, no i teraz to będzie fighting, kurde. Tylko ja teraz płacę 338 na tydzień, nie? I poczekamy, bo ja nie chcę, żeby... O, dobra. Dobra, teraz ich zaatakujemy, dobra. A, no wiem, co to jest za mapa. I co, dużo ich jest? Ich jest tylko 3. To słabo. Damy radę. No i teraz spoko wyglądają z taką ekipą, to możemy coś działać, nie? Giń. O, tu zapierdziela taka. No dobrze wziąłem od tego ziomeczka, nie? Tą broń, bo to... No mega, mega, no jara mnie ta broń, powiem wam, że z takiej to jeszcze nie strzelałem ani razu, nie? Bombarda, nie? Jebu. Kurde, nie trafiłem. No, ona może być niecelna trochę w porównaniu do muszkietu takiego, ale... I krzywdę też może robić. Coś tam dostają, nie? I też tam ładuję, ładuję. Ale najbardziej to jestem fanem pistoletów, nie? O, ale dostał. 250! No jeszcze tyle to nigdy nie zadałem. Ja pierdzielę. To każdego położy, nie? No ten mi był gołoklates, nie? Ale... Kurde, no czujecie to? Mega ta broń jest. Tak, weźmy te rzeczy. No tutaj tą słabe. To bym chciał. To... Na pewno tak. To. To słabe. Ale to trzeba patrzeć na wszystko, bo to... Dobra. Tak jest, dobra.
No, elegancko, naprawdę. Dobra, i coś tak... Arkebuzista. No, kurde. O to mi chodziło, zarąbiste jednostki są. Fajnie będzie się w to grało, coś czuję, naprawdę. Żarcia mamy. O kurde. Hiszpańscy konkwistadorzy. Patrzę, czy my damy radę przeciwko nim, ale... O, w ogóle Paula. Czy ja mógłbym ci zmienić imię w ogóle? Bo mnie troszeczkę mnie to drażni, nie ukrywam. Też jakbyście pamiętali, ale wydaje mi się, że w tym się chyba nie da. Stop. Prawie go tego wysłałem. Dobra, jeszcze coś tu mamy? Nie. Dobra. Myślę, że możemy z nimi się zmierzyć. Uciekają nawet przede mną, więc wow. O kurde. Czemu oni są tacy tego przeciwko mnie? Ej, uciekajmy. Dobra, powinniśmy jakoś chyba to wygrać. Nie wiem, co to za przeciwnicy są w ogóle, no ale nasi też są już lepsi. Zobaczymy zaraz, czy nas nie wyrżną. Trochę tak z motyką na słońce, ale no zobaczymy. Bo grunt, żebym ja nie zginął, nie? Nie widzę pozbrojeni. O cholera. O, w mordę. Dobra, troszeczkę ich odwiodłem. Ładuj, panie, ładuj! Szybko, bo biegną.
Ej, jak to dwa zadałem, nie? Trochę mało bym powiedział. No, zginął jakiś tam, dobra. Troszeczkę im teraz od tej strony. Dobra, idziemy. W ogóle, ej, fajnie. O kurde. Nie no, oni są twardzi, widzę, goście. O kurde, was to nie, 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 nie. Z tymi pikami to wypierdzielać stąd. Dobrze. Fajnie, fajnie, bardzo dobrze to atakujemy. Ej, ale... A, bo ty miałeś tak, dobra. Dobrze, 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 jedziemy ich, panowie, dawajcie. Ale mądrzy są, ja nie powiem, że nie. Kurde, ale ten z tą piką, to jak Mount & Blade ogniem i mieczem prawie, nie? Dobrze, dostał 36, ale mają ten pancerz zarąbisty, nie? Ryzykuję. Dostał elegancko, 7. level. Albo zaraz, reset. Ja bym wolał tutaj w looting, bo więcej hajsu. I w tą broń palną. O kurde. Giń. Giń. Dobrze, nie no, powinniśmy to wygrać. Ten co tak, on na kucaka jest? Kurde, dostałem. Dobrze, napierdzielać ich. Dobrze, kolejnych. Nie wiem, co ja mam w ogóle za szabelkę jakąś. Ale dosyć niezła musi być. Dobrze, jedziemy. Dobrze. Giń. No zarąbiście, udało się. Pięknie. No i co tu mamy za ludzi do wzięcia? O, wy fajni jesteście. Malayer Archer. Co to za jakiś kurde na tym... <laughs> Drogi nawet jest, ale to nie chcę tego. No i tak, weźmy, co tu mamy. O, słabe dosyć te rzeczy, no ale coś tam kosztują. Tu jaki kurde.
Done, dobra. Ale tam jakaś armia była ogromna jedna, trochę mnie to zmartwiło. Tak, arkebuzistów. O, no fajnie, fajnie. I tak, co tutaj? Też awansowałeś, tak? Nie, ty jesteś dobra. Never mind, okej. No i chciałbym... Może tu po lewej bardziej, żebym się nie naciął. O kurde, hajsu to kosztowało. Tam była armia, co ponad 100 ludzi miała. Tak średnio bym chciał. <laughs> Oho, oho, oho. Kurde, dorwali mnie, nie? No dobra, 5 więcej mamy. Jak tu wygląda sytuacja? No wy macie fajne tutaj te muszkiety tam. Myślę, że damy radę gdzieś tu na wzgórzu się... O, dobra, tu jest git. Tutaj, tak, tu. Nie, no muszą dać radę, kurde, tu mamy składzik konkretny. Zdjęli go, więc spoko. Ja im też zaraz tu walnę, to... Mają broń palną? Nie mają. No, dostali trochę. <laughs> Taka taktyka, nie? Ja też sobie w sumie postrzelam. Bo ja to mam dobrą tą broń, naprawdę. Jedziemy z nimi, kurde. Pyk. Kurde, no nie trafiłem, ale... Ale naprawdę, mając tą broń, to się czuję jakbym, nie wiem, kurde. Zarąbiliście. Gincie, i oni tak jeszcze śmiesznie jakoś uciekają. O, ale zapierdoliłem. Dobra, walczcie. Jeden został. O, zabili mi jednego. Giń. No, jednego nam zabili, kurde. Czyli niebezpieczni byli, jak już się dorwali tu do nas. Coś tu mamy fajnego. O! Shan Veteran Warrior. No weźmiemy, w sumie fajnie, fajnie.
Tak, chciałbym wziąć jakieś... O kurde, fajne bronie tu są. Ci to mieli lepsze rzeczy, no kurde, nie mogę wziąć. Coś tu jest? O, na pewno to. Co tu jeszcze? To zamiast tego. Tak, dobra. Jeszcze hajsu żeśmy zarobili, kurde. Teraz bym nie chciał nikogo spotkać. Do tego Martabanu. O, dobra. Teraz bym chciał tu tak sprzedać, owszem. Gdzie hajsu? Bombarda normalnie. No kurde, bombarda. O, ale tu bronie, kurde. No i muszę więcej tego sprzętu, widzę. Dobra. No, hajsu jest. Fajne, to też pistole jakieś. Zobaczymy, może się tu coś da w ogóle. Na pewno też pancerz jakiś by się przydał. Będziemy oglądali, może coś się znajdzie jeszcze. Zobaczymy, co tam w tawernie. Hammerseny. Nie, nie, nie chcę. Hand Cannoneer. Ta, masz jakieś fajne bronie? Ej, to nie chcę. Bóg. O, ci to mają te słonie tu. O kurde, rzeczywiście te słonie to są zarąbiste. Jak 1500 życia, a koń ma 60. Kurde, <laughs> nic tylko. No, tylko żeby widzę na takiego słabego słonia, to trzeba mieć 7, 6, ten. Ile jaką to ma prędkość? Kurde, ja powinienem w ogóle jeździć na byku, bo ma 250, on jest trochę mocniejszy. No spoko. No dobra, myślę, że tutaj zakończymy i widzimy się w następnym odcinku. Jeśli się podobało i chcecie więcej odcinków, nie dokończyłem. Jeśli się wam podobało, <laughs> zostawcie lajka, będzie to bardzo motywujące, będę widział, że wam się podoba. I będzie na pewno więcej odcinków, bo widzę, że mi się bardzo spodobało z tym strzelaniem z tej bombardy. Będzie jeszcze więcej emocjonujących bitew. Także no, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka.